Pana posła Janusza Kowalskiego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Generał Sowieckiego Ludowego Wojska Polskiego, planista z stanu wojennego Wacław...
Przepraszam bardzo, panie pośle, ja bardzo proszę o nieprowadzenie dyskusji podczas. Ale ja także do pani poseł proszę o to, żeby ten punkt, który wymaga naprawdę powagi i szacunku wobec ofiar, był pozbawiony emocji i takich kłótni.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Komunistyczny generał Ludowego Wojska Polskiego Wacław Szklarski został niedawno pochowany na warszawskich Powązkach, na tej części wojskowej. Wcześniej został pochowany tam również komunistyczny działacz i przede wszystkim szef Służby Bezpieczeństwa, na którym ciąży sprawstwo kierownictwa nad mordem księdza Jerzego Popiełuszki, Władysław Ciastoń. Za to odpowiada miasto stołeczne Warszawa Rafała Trzaskowskiego. To są dzisiaj decyzje. W 40. rocznicę stanu wojennego coś złego dzieje się z naszą pamięcią. W 40. rocznicę stanu wojennego komuniści tutaj siedzący po lewej stronie z lewicy atakują Instytut Pamięci Narodowej, atakują prawdę historyczną, atakują prawdę o sowieckiej okupacji Polski po 1944 roku. I trzeba dzisiaj w 40.
Proszę nie przeszkadzać posłowi, który zabiera głos.
rocznicę mówić prawdę. I apeluję również do Instytutu Pamięci Narodowej, aby tą prawdę historyczną przywracał i aby w końcu spowodować, że ci komunistyczni mordercy i zbrodniarze z Powązek wojskowych znikną, bo to jest hańba dla polskiej pamięci narodowej.